Witajcie w kolejnym odcinku z Kholat. Kolejnym, czyli drugim. Chciałbym się dzisiaj gdzieś udać. Gdzieś i gdzieś dotrzeć. Jezu, to u mnie w pokoju? Nie wiem, nie chcę wiedzieć nawet. Coś uderzyło tak jakby. Powiem wam, że nie robiłem żadnej przerwy od momentu, kiedy nagrywałem ostatni odcinek i dalej jestem w tym totalnie porąbanym nastroju, bo tak to muszę nazwać. Jezu, jest wreszcie cisza. Nic nie dudni. No, prawie. Wierzcie mi, że to są... Ta gra nie ma momentów oddechu. Jest dużo takich gier, nawet i Silent Hill, które straszą przez pewien moment, ale w pewnym momencie zajmujesz się jakąś ważną sprawą i masz tę chwilę oddechu. Tutaj tymi chwilami oddechu tutaj w tej grze są tylko i wyłącznie te krótkie notatki. Nic więcej. I to jest chyba najgorsze, bo jesteś cały czas tak jakby w takim lekkim niepokoju, co naprawdę jest niezbyt przyjemne. Naprawdę dawno żadna gra nie zrobiła mi z mózgiem tego, co zrobiła mi w tej chwili ta gra. Kholat to chyba będzie jedna z najlepszych niespodzianek tego roku. Coś tak czuję. Jezu, coś trzeszczy. Słyszycie to? Jakby drzwi? Ja pierdolę. Tam jest jakaś przełęcz. I tak jak na początku tego filmu widzieliście napis oglądaj w słuchawkach. Więc jeśli oglądasz ten film... Mała zwiecha. Jeśli oglądasz ten film i nie masz jeszcze założonych słuchawek, zapauzuj go i załóż słuchawki. To całkowicie zmieni twoje podejście i wytłumaczy moje zachowanie. To chyba las tak skrzypi, przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra, tutaj już wyżej nie pójdziemy. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Spróbujmy powoli zejść na dół. Tam na górze raczej chyba nic nie znajdziemy. Ciekawe, czy można umrzeć od upadku. Chyba tak. Bo wiem, że da się tu umrzeć. Ale jeszcze nie wiem jak. Ciekawe, czy napotkamy jakieś... Jezu, to wiatr. Uff. Jakieś inne osoby na naszej drodze kiedyś. Gro, nie świruj. Mój komputer chyba już umiera. Ale to nic, dasz radę, mały. Nie rób mi tego. Ja pierdolę, przestań wyć. Jezus, zaraz dostanę chyba zawału. <laughs> O fuck. Klimat jest przesrogi. Czuję się jak wtedy, kiedy pierwszy raz uruchomiłem sobie Slendera. Tak mogę porównać to uczucie, które teraz mi towarzyszy. Te momenty takiej ścinki dość dużej to są momenty, gdy gra się wczytuje, z tego co zauważyłem. Dobra, tu jest duża otwarta przestrzeń. Nie wiem, czy chcę tu szperać. Naprawdę obiecałem sobie, że przeszperam tą grę do cna. Ale Jezu, ale teraz się po prostu boję. Wyj se, kurwa, na kogo innego. Naprawdę czuję się, jakbym był w lesie. W środku nocy. Oj, ta gra jest naprawdę rewelacyjna. To jest coś niesamowitego. I cały czas czuję czyjś oddech na ramieniu, czyjąś obecność. Nie, to jest jakiś kosmos po prostu. Dobra, tak myślałem, że tu dojdziemy i tu nic nie będzie. Mam nadzieję, że wilki nas nie zjedzą. Boże, to jest tylko gra. Czemu ja się tak boję? To jest jakaś masakra. Fuh. To jest, kurde, tylko gra.
Dobrze, spróbujmy pójść tędy. Jezu, głos mi się załamuje. Wow. Naprawdę ta gra robi robotę. Wprost rewelacyjnie. Boże, mam 10 klatek. A, tu gdzieś. Coś tu miga? Nie, to płatki śniegu chyba. Jest tutaj gdzieś... Jest tutaj gdzieś notatka, widzę ją. Jest tam. I tam mamy kolejne przejście. A tutaj mamy kolejną notatkę, przeczytajmy ją. Będzie chwila oddechu. Oj, to długa. O. Spowiedź strażniczki. 72-letnia Anna N. po latach milczenia zdecydowała się odpowiedzieć o wydarzeniach ze swojej przyszłości. Jestem śmiertelnie chora, nie mam już nic do stracenia. Chcę, żeby ludzie dowiedzieli się o tym, jakie krzywdy wyrządzono w imię nauki, mówi nam Anna N. Opisała miejsce, kompleks badawczo-naukowy, w którym rzekomo przez lata naukowcy dokonywali nieludzkich eksperymentów na przetrzymanych więźniach. Była tam specjalna komora, nigdy nawet nie dopuszczano nas w jej pobliże. Przepraszam, musiałem beknąć. Pilnowali tego żołnierze. Widziałam jednak ludzi, których tam prowadzono, niewielu wracało. Miałam kontakt z jednym z nich, pytałam go, co oni im tam robią, dlaczego tak niewielu prowadzą z powrotem. Patrzył na mnie z przerażeniem, z autentycznym strachem, mówi mi Anna. Czy widziałaś kiedyś nicość, pustkę? Byłem tam. Stałem nad zapadniętą doliną wszechświata, na granicy między rzeczywistością a nierealnością. Jest tam głębia, gigantyczna studnia bez dna, czarna pieczara piekieł i czułem to. Świdrowało w mojej głowie, jak tykanie zegara. Z dołu patrzyła na mnie, skradała się i powoli wnikała we mnie ciemność. Ten sam więzień jakiś czas później przekazał mi list, w którym błagał o pomoc. Miałem go przekazać prasie i nagłośnić sprawę, jednak list zniknął. Do dziś nie wiem, co się z nim stało. Zresztą i tak pewnie wtedy zatuszowaliby wszystko. Poprosiliśmy o komentarz zwierzchników jednostki więziennej, której podlegała Anna N. Władimir Kronski, komendant jednostki, całkowicie zaprzeczył tym relacjom. Poinformował nas, zamknij się, ty pierdolny wilku, nas w krótkim komunikacie, że Anna N. owszem była strażniczką, ale nigdy nie pracowała w opisanym obiekcie, gdyż takowy po prostu nie istnieje. W dowód czego przysłał nam kartę zatrudnienia, z której wynika, że Anna N. w latach 1940-1950 pracowała w więzieniu Suchanówka, znanym również jako obiekt specjalny numer 110, z którego to ośrodka została zwolniona w wyniku problemów psychicznych. Na zaświadczenie tego komendant przysłał kartę zdrowia strażniczki. Dobra. Te opowieści są coraz ciekawsze. Dobra, mamy tutaj przełęcz i tutaj przełęcz. Ale pójdźmy pierw jeszcze może tutaj. Przejdźmy się tym lasem, zobaczmy, co tutaj jest. Wybaczcie za tą ilość klatek. Nie wiem, dlaczego tutaj mam tak ich mało. Boże, słyszę jakieś dzwoneczki. Wy serio też to słyszycie? Czy to ja mam już jakieś schizy totalne? Mam nadzieję, że wy też to słyszycie. Tam jest chyba kolejna kartka. Z tego, co mi się wydaje. Nie. Na pewno? Teraz słyszę jakiś śpiew. A teraz już nie. Nie wiem, czy tutaj byłem. Chyba się zgubiliśmy, ludzie. Chyba tutaj byłem. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jak coś, to się wrócimy zaraz. A tu? Jezus, ile tutaj jest miejsc do zwiedzenia. Chyba tutaj byłem. Chyba stąd przyszliśmy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, nieważne. Wróćmy się tam w takim bądź razie. Spróbujmy przejść przez tą przełęcz, która była tam. Muszę się zdecydować, w którym kierunku iść, bo to jest naprawdę jakaś masakra. Słyszę jakieś stukanie. Nie, udźwiękowienie jest zajebiste. Naprawdę ta gra trzyma klimat. Jest męcząca. Naprawdę uwierzcie mi, że po tej około godzinie grania jestem już tak wycieńczony, że mam ochotę tą grą pierdolnąć w kąt. Serio. Już dawno tak nie miałem. A uwierzcie mi, przeszedłem tych horrorów w swoim życiu i to dość sporo. I dawno, ale to dawno nie miałem tak, że miałem ochotę czymś pieprznąć w kąt.
Znów słyszę jakiś dzwoneczek. Tutaj pewnie da się przejść. Na to nie wejdę, tak? To jest głupie, bo powinienem się móc tutaj wspiąć na przykład. No nic, spróbujmy przejść dookoła. O ile się da. Jeśli się nie da, to jednak pójdziemy w tamtą stronę. Jeszcze tak naprawdę fabularnie nie posunęliśmy się w ogóle. Wiemy tylko strzępy informacji z tego, co wydarzyło się w Kholat. Ale nic, co nas może tutaj spotkać. Przestał padać śnieg? Serio? Okej. Przestał padać śnieg. Nie wiem, czy to dobrze. Chyba nie. Robi się jasno? Wstaje dzień? Nie, to księżyc. Ale chyba wstaje dzień. Bo słychać ptaki, słyszę? Serio? <clears throat> Słyszę jakieś ptaki. To jakby ćwierkanie. Dobra, tutaj jest jakaś nieduża jaskinia. Okej. Znaleźliśmy coś takiego, co jest... Coś, co jest punktem orientacyjnym. Zaraz się dowiemy, w którym miejscu jesteśmy. 69N, czyli 69 na północ, 71 na wschód. 67 na... Czyli w tę stronę. Nie. 67 na północ, czyli na południe. I 70 na wschód. Aha, jesteśmy gdzieś tutaj. Zobaczmy jeszcze raz. To jest 69, 71, ok. Ok, jesteśmy tu. Dobra. Fajnie wiedzieć. Jesteśmy w tym miejscu. Jeśli ustawmy się na północ.
Okej. Tam jest północ. Czyli stoimy dokładnie w takiej pozycji, jak powinniśmy stać. Okej, jesteśmy gdzieś tu. Dobra, możemy iść jeszcze w prawo i w lewo. Tutaj też się da... Aha, jesteśmy... A, to trochę nas ta gra oszukuje, jeśli chodzi o wskaźnik. Bo skoro... Nie, w sumie dobrze, bo tam było takie przejście. Tutaj da się dalej przejść? Nie, chyba nie. Przepraszam was za tą ilość klatek. Mam nadzieję, że wam to aż tak bardzo nie przeszkadza. Mi troszeczkę tak. No ale trudno. To wycie jest teraz głośniejsze. Nie wiem, czy to dobrze, pewnie nie. A to co za dziwny dźwięk? Możemy wejść tu na górę? Nie, nie możemy. I słyszę jakby ptaki. Co mówiłoby nam, że zbliża się poranek. Ale nie nadchodzi mimo wszystko. Przejdźmy tędy. Cały czas słyszę gdzieś jakieś skrzypienie, jakiś szelest. Pójdźmy tu w ten zaułek, czemu by nie? Nie, nie ma tutaj nic. Zresztą słyszałbym kartkę. Fuck. Coś tu słyszałem, nie wiem czy dobrze. Nie, jest tu gdzieś kartka. Jest chyba tam. Mamy gdzieś kolejną notatkę. Jest tutaj. Okej, nie czuję się tu zbyt bezpiecznie. I strasznie się tu robi ciemno.
7 rano. Dotarliśmy na miejsce. Spotkaliśmy grupę mansów. Mają dziwne przyrządy służące, jak przypuszczam, do polowania. Mieliśmy też do czynienia z miejscową gościnnością, kiedy odmówiono nam wstępu na dworzec. Powodem podobno było zbyt głośne śpiewanie. Ale za to bardzo miło przywitano nas w tutejszej szkole. Mieliśmy trochę czasu, więc spotkaliśmy się z uczniami i opowiedzieliśmy im o planach naszej wyprawy. Gdy dotarliśmy ponownie na stację, jakiś pijaczek oskarżył nas o kradzież portfela. Na scenę wkroczyła policja, ale na szczęście po kilku wyjaśnieniach sprawa rozeszła się po kościach. W pociągu przez całą noc rozmawialiśmy o miłości, religii, polityce. Kiedy poczuliśmy się zmęczeni, poszliśmy spać. Ale ponieważ przedziały nie były zamykane, postanowiliśmy czuwać i co kilka godzin zmienialiśmy się na straży.
Jakieś niepokojące myśli zaprzątają mi głowę. Momentami przestaję być przekonana o tym, czy jesteśmy gotowi do tej wyprawy. Być może źle oceniliśmy swoje możliwości. Inni twierdzą, że damy radę, ale ja się boję. Mam dziwne przeczucia. Jakby czaił się za mną cień strachu. Nie potrafię tego wyjaśnić. Chyba czas się zdrzemnąć.
Okej, też mam takie dziwne uczucie, jakby czaił się za mną cień strachu, a tutaj jest coraz ciemniej. A tam coś świeci. O Jezus. Ciemno tutaj. Nawet bardzo. Nie wiem, czy dobrze robię zapalając. Fuck! Zginąłem? Serio? Okej. I tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek z Kholat. Zginąłem. Nie wiem jak. Chyba pękła ziemia, pod której szedłem. Wow, ta gra jest przejebana. Trzymajcie się, cześć i do następnego odcinku w Kholat. Zajrzyjcie na Facebooka, napiszcie komentarz. Zagrajcie w tą grę. Trzymajcie się, cześć i do następnego. Yo!